Trening na plecy zaczęliśmy z Leszkiem rano. Akurat co do rannych treningów z Leszkiem nie ma problemów. Umówione na ósmą jest na ósmą, umówione na dziewiątą jest na dziewiątą. Zapewne byłby umówiony na siódmą, to byłby na siódmą, ale ze mną na siódmą wolałbym się nie umawiać, bo, bo ja raczej bym zaspał. No, zwłaszcza miałem problemy z rannym wstawaniem, znaczy problemów może nie miałem, ale z jakimś takim wcześniejszym trenowaniem były problemy. Nie lubię rano trenować, choć nauczyłem się trenować po śniadaniu i taka pora, że jeszcze na, na tą ósmą się zbiorę. Yy, trenujemy raz właśnie rano, żeby wykorzystać cały dzień. Yy, ściąganie z góry wyciągu pionowego. Sprzęt się spisuje dobrze. Jest tutaj po wyciągi są na taśmach, więc my we dwójkę jak trenujemy, to mamy spokojnie na tyle czasu, żeby sobie te ciężary podobierać i na spokojnie sobie wchodzić, bez żadnego tutaj łapania się, że, że trzeba się gdzieś spieszyć i, i gdzieś się wpinać po prostu. Ściąganie wąsko z góry, nietypowe ćwiczenie. Leszek to załapał ostatnio, dobrze poprawia dolną część pleców. I jeszcze ten obły nam tutaj się po prostu pojawia też w tej końcowej fazie. No dobrze kształtuje, zwłaszcza w tych y, okresach przedstartowych. Dla Leszka przyda się na pewno. No widać taki trening kombinujemy, no coś takiego, czego nie mam u siebie, próbuję robić. Jakiś tu wyciąg z dołu w szerokim uchwycie, taki można powiedzieć uchwyt młotkowy z rozciągnięciem, może nie jakieś wielkie ciężary, żeby cokolwiek tam potargać. No, każdy trening jakikolwiek jest, można powiedzieć, nie powiem, że on jest na sto procent, ale jest na sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Z dobrym odżywianiem, no, powoduje, że na pewno nie ma spadków, może wzrostów też nie będzie, ale jakość mięsienia się utrzymuje, a albo nawet delikatnie poprawia, no bo wiadomo, lato, więcej ruchu, tam słońce, woda, dobry nastrój. Ja tam akurat lubię w takich klimatach trenować. No i zdecydowanie pogoda dopisała, więc jak na Bałtyk to oczywiście woda zimna, szesnaście stopni, no ale czego się nie robi. Mamy fajną grupę, później jeszcze yy, będziemy gdzieś wieczorem się spotykać, więc naprawdę obopólnie wszyscy zadowoleni, zwłaszcza że Leszek się szykuje tutaj do Mistrzostw Świata. Forma się poprawia, widać, yy, Jest dobrze, bo to też rzutuje na, ich, na jego klientów. Nikt go w tej formie z jego klubu nie widział, więc na pewno to wzmoży i poprawi interes.